W dzisiejszym odcinku UBI News Unibear ponownie do zdobycia, Assassin's Creed Origins już dostępne w Xbox Game Pass, no i Ubisoft nie planuje eventu w okresie Summer Game Festival. A to tylko część newsów z dzisiejszego odcinka. Tak więc zaczynamy. Na pewno wielu z Was, w tym również ja, czeka na event Ubisoftu. A to głównie ze względu na to, że liczymy na nowe zapowiedzi, czy to o nadchodzącym dodatku do Valhalli, czy też na nowe informacje o kolejnych odsłonach Assassin's Creed. A mam tu na myśli oczywiście zarówno tą mniejszą, czyli Rift, jak i ogłoszoną już grę usługę Assassin's Creed Infinity. Jeżeli nie wiecie, czym są owe produkcje, to zapraszam Was serdecznie do materiałów, które już wcześniej nagrałem i macie teraz link podpięty u góry lub też w opisie poniżej filmu. Patrząc na zeszły rok, 12 czerwca w ramach E3 odbył się event Ubisoft Forward, na którym to dostaliśmy dość sporo nowości, począwszy od tajemniczego teasera Świtu Ragnaroku, przez kolejny trailer dodatku Oblężenia Paryża, a na Discovery Tour kończąc, a to były tylko rozszerzenia w ramach serii Assassin's Creed. Prawdę mówiąc, była to tylko mniejsza część całego pokazu. Dodatkowo pojawiło się ogłoszenie nowej franczyzy w postaci Avatar Frontiers of Pandora, która swoją drogą ma mieć premierę już niedługo, aczkolwiek nie znamy konkretnej daty, ale wiemy, że na pewno w tym roku, czyli 2022. Można więc powiedzieć, że mamy już kilka pozycji, które mogłyby się na tym evencie ukazać, ale nas oczywiście najbardziej interesują nowości ze świata Asasynów. Dlatego informacja, jakoby Ubisoft miałby nie planować eventu na czerwiec, co gorsza na cały sezon wakacyjny, trochę mnie zaskoczyła, gdyż jak wiecie, E3 w tym roku się nie odbywa. Za to powiedzmy, że w zastępstwie jest Summer Game Festival, który to aktualnie już trwa. Składa się on z kilku różnych eventów prowadzonych przez różne studia deweloperskie czy też różnych wydawców i bardzo liczyłem, że również i Ubisoft dołoży swoje 5 groszy na tym właśnie evencie. Informacje te możemy przeczytać na łamach Axios, gdzie Steven Totilo zebrał w artykule wszystkie potencjalne firmy, które miały swoje pokazy w tym okresie i określił, czy będą one również i w tym roku. Aczkolwiek docierając do Ubisoftu, mamy adnotację, że przedstawiciel firmy udzielił informacji dla Axios, że wydawca nie planuje żadnego eventu. Natomiast dodał, że może takowy odbyć się później w tym roku. Tak więc trzymamy kciuki. Tak więc jeżeli założymy, że informacje te są wiarygodne, to myślę, że powinniśmy się nastawić na to, że ewentualny event pojawi się na przełomie września i października, ale to są tylko moje spekulacje określone na podstawie nadchodzących tytułów, takich jak Skull and Bones czy Avatar Frontiers of Pandora, którym jest najbliżej do ich premiery i co może mieć bezpośredni wpływ na tą decyzję, lecz równie dobrze Ubisoft może chcieć po prostu wyznaczyć własny okres w roku na swoje eventy.
Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Czy uważacie bardziej, że powinien robić wtedy, co wszyscy, czyli w tym czerwcowym takim boom premierowym, czy też ogłoszeniowym dla branży gier, czy też powinien raczej wyznaczyć swój własny termin osobny i to by lepiej zadziałało na całą branżę. A my lecimy dalej. Jak wspomniałem we wstępie, tak i teraz szybkie info, o którym już wspomniałem w jednym z poprzednich materiałów, czyli Assassin's Creed Origins w Xbox Game Pass. A pojawił się on tam dokładnie 2 dni temu, bo 7 czerwca. Dodatkowo w ostatnim filmie, a propos nowego potencjalnego crossoveru, wspomniałem, że może akurat przy tej okazji Ubisoft udostępni nowy dodatek. Lecz tak się nie stało. A szkoda, bo trochę na to liczyłem, jednocześnie zdając sobie sprawę z tego, że są na to nikłe szanse. Tak więc jak teraz się nie udało, to zostało nam spekulować, że wyjdzie on za około 4 miesiące. Skąd ten okres czasu? A to ze względu na to, że przy poprzednim crossoverze sytuacja wyglądała tak, że od dodania plików na serwer do czasu jej premiery minęło plus minus 4 miesiące. I to właśnie stąd się wzięło, co dawałoby nam premierę na wrzesień 2022 roku. Kolejną ciekawostką jest fakt, iż Ubisoft 2 dni temu udostępnił wszystkim graczom możliwość odebrania Unibeara, czyli tego tęczowego niedźwiadka, z Ubisoft Connect. Co prawda nie jest ona tak do końca darmowa, lecz wymaga jedynie wykonania kilku wyzwań, czy też achievementów, za które to wzrośnie na naszym koncie liczba Ubisoft Coinsów, w sensie chodzi o te Ubisoftowe monety, gdyż koszt tego niedźwiadka wynosi 60 Ubicoinów. Po odebraniu niemalże natychmiast powinien pojawić się u Was w ekwipunku, aczkolwiek różnie to bywa z tymi serwerami, dlatego może to potrwać czasami trochę dłużej. Więc spokojnie, nie obawiajcie się, na pewno trafi w Wasze ręce. Kontynuując ciekawostki, Ubisoft wczoraj wrzucił post, który to zachęca do sprawdzenia nowego merchu, związanego oczywiście z Assassin's Creed. Aczkolwiek nie dotyczy on bezpośrednio gier, a raczej papierowej ich wersji, a mowa tutaj o mandze Assassin's Creed Dynasty, która to została stworzona przez Tokyopop i dzieje się w 13 roku ery Tianbao, czyli około 755 roku, za czasów dynastii Tang, a wydana ona została w styczniu tego roku. Jeżeli coś pomieszałem, to poprawcie mnie w komentarzu. Co do samych ubrań, nie wywarły one we mnie wrażenia pożądania. Wiecie, jak czasami zobaczycie jakąś bluzę z jakąś super grafiką związanego z waszą ulubioną grą, czy zespołem muzycznym, czy też klubem. Raczej są one przeciętne, a szkoda, bo chętnie bym kupił coś związanego z Assassin's Creed, szczególnie jakąś bluzę z fajnym logiem. No, szkoda. No a teraz trochę z innej beczki, co prawda nadal związanego z Ubisoftem, aczkolwiek nie za bardzo z Assassin's Creed. Co prawda uwielbiam Assassina, ale gram też w inne gry, a w ostatnich dniach postanowiłem sprawdzić, jak idą zmagania Ubisoftu z kolejną grą kompetytywną z aspiracjami turniejowymi. Jeżeli jeszcze się nie zorientowaliście, o jakiej grze mowa, to mowa tutaj jest o Roller Champions.
Muszę przyznać, że poświęciłem parę ładnych godzin, mam już osiągnięty 10. level Roller Passa, czyli takiego po prostu Season Passa. Powiem wam, że na początku nie zapowiadało się, że polubię tą grę, gdyż sterowanie było jak dla mnie nie do końca zrozumiałe, aczkolwiek po kilku meczach i może po kilkunastu stało się na tyle intuicyjne, że z satysfakcją dołączam do kolejnych meczy. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zagrać w ten tytuł, to ja serdecznie was zapraszam, myślę, że może wam się spodobać, tym bardziej jeżeli graliście na przykład w Rocket League'a i wam się spodobał, to ten tytuł równie dobrze powinien wam przypaść do gustu. Sama gra jest dość dynamiczna, szybkie podania, uniki, wyskoki i tego typu interakcje są powtarzalne co kilka sekund. Dodatkowo atakując przeciwników w celu ich powalenia, by nie udało im się przejąć piłki, którą aktualnie nasz team próbuje umieścić w bramce, lub też w celu po prostu powalenia przeciwnika, który niesie piłkę. No, muszę przyznać, że naprawdę coś pięknego. Emocje sięgają zenitu, moi kochani. Bardzo przyjemnie się w to gra. Nie chciałbym tutaj robić recenzji tego tytułu, dlatego przekazuję wam tylko moje wrażenia, aczkolwiek tyle czasu już poświęciłem tej grze, że myślę, że poświęcę jeszcze trochę i zrobię osobny materiał poświęcony tylko właśnie tej grze. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zawsze coś innego. Wiem, że kanał jest pod Assassin's Creed, aczkolwiek to wam powinno też się spodobać. No dobrze, a teraz przejdźmy już do ostatniego newsa, w którym to chodzi o kolejny drop, który to ma być udostępniony na łamach Amazon Prime Gaming, a dowiedzieliśmy się tego za pomocą, czy też z udziałem Access the Animus, kanał, który możecie kojarzyć czy z YouTube'a, czy z Twittera. On naprawdę długo, bodajże chyba 9 czy 10 lat już zajmuje się Assassin's Creedem i rozwiązuje bardzo dużo takich zagwozdek, czy to w lore gry, czy też na przykład cały przetłumaczony język ISU też również tam został złamany na tym kanale. Zachęcam naprawdę do zapoznania się z tym kanałem. Jak widzicie na zdjęciu, do odebrania miałby być skin z pakietu Karola Wielkiego do Longboata wraz z tarczą oraz mieczem. Jednakże w dniu dzisiejszym, jak to nagrywam, a jest 8 czerwca, to jeszcze nie ma nic takiego w rozpisce bonusów, które dostaniemy za partycypowanie w Amazon Prime Gaming. Zachęcam Was serdecznie, żebyście sprawdzili sami, czy jest już dostępny, jeżeli oczywiście Was to interesuje, a jeżeli będzie, to będę wdzięczny za udostępnienie na przykład bezpośredniego linka w opisie, boże, w komentarzu pod tym filmem. Dzięki wielkie, moi kochani. No i dodatkowo, jeżeli korzystacie z tej usługi, to macie również do odebrania Far Cry 4 za darmo. Tak więc myślę, że to jest dobry deal. No a tymczasem, moi kochani, to było na tyle w tym materiale. To był taki trochę inny materiał, mam nadzieję, że Wam się podoba. W przyszłości tak myślę, że również będzie więcej takich materiałów, może nie skupiających się stricte pod Assassin's Creed, tylko ogólnie o Ubisoftie.
Bo sam Avatar Frontiers of Pandora, jak wyjdzie, to też bym chciał poświęcić czas, tylko że to wszystko zależy, czy mi się spodoba sama rozgrywka i czy będzie na tyle ciekawie, żeby po prostu nagrywać jakieś takie materiały, może nie takie same jak w Assassinie, ale bardzo podobne. No a nam pozostaje czekać na kolejne newsy od Ubisoftu w związku z czy to rozwojem Assassin's Creed Valhalla, czy też po prostu z rozwojem poszczególnych części takich jak Rift czy Infinity. No a tymczasem ja się z wami żegnam, moi drodzy. To by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się i na razie. Cześć, cześć, cześć.